Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Oglądał pan mecz, czy nie?
Wczoraj kawałek pierwszej połowy, ale przyznam się szczerze, że nieprzespane wcześniejsze noce, bo mamy dwójkę małych dzieci, powodują, że ja bardzo szybko odpływam, jak to się mówi, i darowałem sobie już drugą połowę. Nawet nie wiem, jak się skończył, w jaki 0-0.
0-0.
No.
A piłka to nie jest pańska miłość?
Lubię wydarzenia takie z prawdziwego zdarzenia na najwyższym poziomie i jak jest finał Ligi Mistrzów albo jakiś dobry mecz, nawet naszej Lidze Krajowej, to jestem w stanie go obejrzeć i się nim pasjonować, ale nie, jednak jak mam powiedzieć, czy bardziej się emocjonuję oglądając nawet w telewizji Igrzyska Olimpijskie, czy jakiś finał Diamentowej Ligi Lekkiej Atletyce, czy właśnie jakiś mecz piłki nożnej, to mogę śmiało powiedzieć, że nawet wolę obejrzeć lekką niż piłkę.
Mhm. A w związku z tym nie trochę pana to nie denerwuje, że to taka jest religia narodowa i że chociaż naszym nie wychodzi, to my tak wciąż wierzymy i to tak dużo kosztuje i tak wszyscy się tym interesują, a na przykład nie innym sportem?
Czy mnie to denerwuje? Chyba nie. Ja po pierwsze w miarę spokojnym jestem człowiekiem, a po drugie ja staram się popatrzeć na dane zagadnienie i na to, co się dzieje z wielu stron, z różnych perspektyw. I prawda jest taka, że piłka nożna jest bardzo popularna, ale to jest wynik wielu składowych. Między innymi dlatego jest to popularne, ponieważ jest to do oglądania bardzo proste. Jest to bardzo dobrze zorganizowane, bardzo dobrze pokazane. Za sportem idzie szereg innych towarzyszących działań. Mówię tutaj także o promocji, o sprzedaży, o produktach, o tłumach, które za tym idą. I stąd się też bierze to, że tyle osób się tym interesuje i pasjonuje. Trochę szkoda, że wyniki sportowe nie oddziałują tak mocno na to, czy dana dyscyplina sportu akurat w piłce nożnej jest to bardzo popularne, czy mniej popularne. To jest trochę niewytłumaczalne, ale myślę, że to, co wcześniej powiedziałem, w jakiś sposób to tłumaczy.
A rekonstrukcją rządu Mateusz Kusznierewicz się pasjonuje, czy nie?
Tylko pod tym kątem patrząc na to, kto będzie nadal albo prowadził, albo nastąpią zmiany w ministerstwach, z którymi ja, że tak powiem, mam w jakiś sposób ten, przede wszystkim sportu, edukacji również.
Czyli sportu? No słyszy pan, mówi się, że pani minister Mucha odejdzie i że jest uważana za najgorszą minister sportu.
Oj nie, dlaczego najgorszą? To chociaż takie porównania to myślę, że też nie są trafione pod wieloma względami. Ja miałem okazję rozmawiać i z obecną panią ministrą, ale i wcześniejszymi. Każdy miał jakiś swój talent, każdy w czymś się specjalizował i w czymś był dobry. Ale poczekajmy, nie ma co na razie przewidywać, co się wydarzy. Mam nadzieję po prostu, że wszystko dobrze się ułoży.
6 miesięcy jest tak mniej więcej pan już prezesem Fundacji Gdańskiej. I co z tego dla fundacji, dla pana i dla Gdańska wynika? To był dobry wybór?
Ja jestem zadowolony z tego, co słyszę. Inni także dobrze oceniają to, w jaki sposób prowadzę Fundację Gdańską. Tak to wygląda, że w kwietniu tego roku przejąłem stery tej organizacji i powiem szczerze, że się w tym bardzo dobrze odnalazłem. Może ja przypomnę też, dlaczego to zrobiłem, ponieważ przez wiele lat byłem związany ze sportem. Prowadziłem kolejne kampanie olimpijskie i sport mi z jednej strony bardzo dużo dał, ale z drugiej strony też ograniczył. I ja teraz świadomie podjąłem decyzję, że po pierwsze kończę przygodę olimpijską, będę dalej gdzieś żeglował, ale już na większych jachtach i to myślę, że jeszcze trochę wody upłynie, zanim uruchomię następny projekt. Natomiast teraz chciałem zająć się też innymi obszarami swoich zainteresowań. I między innymi ten Gdańsk, który jest mi bardzo bliski sercu. Przeprowadziłem się tutaj z Warszawy 5 lat temu. Bardzo tą decyzję cenię i poznałem to miasto, miasto wspaniałe, bo miasto tradycji, kultury, morza. Od tej ciekawej strony i wiem, że tu jest wiele rzeczy do zrobienia. Dostałem tą szansę jako ambasador miasta Gdańska do spraw morskich, żeby wzmocnić ten związek z morzem, czyli uruchomienie programu edukacji morskiej dla dzieci. Dzisiaj tak naprawdę od razu po naszej rozmowie jadę do jednej ze szkół, gdzie odbędzie się uroczystość, poprowadzę uroczystość zakończenia czwartej edycji programu edukacji. Już ponad 12 tysięcy dzieci wzięło udział, gdańskich gimnazjalistów, w darmowych rejsach, które organizujemy dla nich.
Właśnie chciałam o to zapytać, o tę edukację morską. Czy to jest tak, że jak zaszczepia pan w tych dzieciakach, młodzieży chęć do żeglowania, to one potem, po tym programie mają gdzieś szansę dalej? Czy to jest taki jeszcze wciąż niezagospodarowany teren?
Przyznam się szczerze, że nadal uważam, że jest tutaj wiele do zrobienia. Jest to nadal niezagospodarowany teren. Jest wiele do zrobienia, szczególnie w tym aspekcie, żeby te dzieci, które chwycą bakcyla podczas takich rejsów, bo to jest tak naprawdę, można by nazwać w pewnym sensie nawet taka przejażdżka po akwenach wodnych Gdańska. One wypływają z Mariny Gdańskiej, płyną Motławą kanałem portowym, widzą swoje miasto od strony wody, wypływają na chwilę na Zatokę Gdańską i później wracają. I na tym się kończy ten jeden rejs. I teraz dobrze by było, a wiem, że wielu jest takich tej młodzieży, osób, które chcą dalej żeglować, żeby zapisały się właśnie albo na jakiś wakacyjny rejs, albo do klubu żeglarskiego, tak jak ja to zrobiłem, kiedy miałem 9 lat i tam rozwinąłem swoje umiejętności. Kluby żeglarskie w Gdańsku skupione są głównie w Górkach Zachodnich. Jest to daleka dzielnica Gdańska. No i tam jest tych klubów na razie za mało i też za mało tych możliwości, żeby na takie cykliczne zajęcia ta młodzież przychodziła. Ale nie jest źle, ale jest wiele do zrobienia.
Ale właśnie, ale czyja to jest rola, żeby to się rozwijało? Czy to jest rola prywatnego biznesu, czy jednak raczej władz, jakichś środków, może także centralnych? Jak to powinno działać?
Myślę, że wszystko, co tutaj te zagadnienia padły i usłyszeliśmy, to muszą jakby złączyć się w całość, żeby coś takiego uruchomić. Ja wiem, że bardzo duża jest tutaj rola ludzi, którzy mają chęć do działania, którzy pracują w klubach żeglarskich i którym się chce. To oni potrzebują wsparcia miasta, magistratu, który poprzez biuro prezydenta Gdańska do spraw sportu będą mieli dofinansowanie, a także pomoc merytoryczną w prowadzeniu tych swoich zajęć oraz dostęp do infrastruktury, bo mamy Narodowe Centrum Żeglarstwa, ośrodek AZS-u w Górkach Zachodnich, jest Jacht Klub Stoczni Gdańskiej, który teraz zmienił właściciela, bo miasto zostało nim, więc to jest infrastruktura. No i oczywiście środki także ministerialne, granty, które pozwolą nawet na organizację regat żeglarskich, w których będą brali udział zawodnicy czy tam członkowie klubów tutaj lokalnych, ale przyjadą też na te zawody i na te wydarzenia z całej Polski inne dzieciaki, inna młodzież. I to powoduje, że wszystkim bardziej się to podoba, że oni chcą. I to nakręca koniunkturę. To jest nam bardzo potrzebne.
A to jest jakiś taki plan?
To jest plan, który jest realizowany na poziomie, jakbym to oceniał w skali od 1 do 10, dzisiaj na czwórkę. Więc tutaj mamy, myślę, że jeszcze wiele do zrobienia.
A jakie pan sobie w ogóle stawia cele? Takie jakieś te dalekosiężne i takie poważne.
No ja jestem, myślę, że bardzo zadowolony z tego, co się teraz wokół mnie dzieje. Ja bardzo intensywnie pracuję. Jak mówię, dzisiaj mój związek jest, mój czas jest poświęcam na sport, na biznes i na działalność społeczną. W sporcie tak naprawdę trochę się wyciszyłem, bo po tych 20 latach
A nie ciągnie wilka do lasu, czyli Mateusza Kusznierewicza na wodę?
<laughs> Ciągnie, ciągnie, oczywiście i ja z miłą chęcią, jak tylko mam okazję, to żegluję. Proszę, jaka to historia teraz się tak jakby zawraca koło, kiedy ja myślałem, że już nigdy nie pożegluję na łódce klasy Star, bo ostatni wyścig, jaki w tej klasie, na której startowałem na Igrzyskach Olimpijskich z Dominikiem Życkim, byłem rok temu, a zostaliśmy właśnie zaproszeni na regaty W grudniu, na samym początku grudnia razem z Dominikiem pojedziemy znów żeglować na klasie Start. 15 najlepszych zawodników na świecie zostało zaproszonych na taki finał regat, całego cyklu regat i te regaty będą w Nassau na Bahamach organizowane.
A czyli wyścig, a nie zabawa.
No wyścig, tak. Ja właśnie teraz muszę się zabrać do roboty i przygotować trochę do tego. To jest dopiero wyzwanie. Tym bardziej, że w swojej pracy, a pracę moją mogę dzisiaj tak jakby stwierdzić, co ja robię, to przede wszystkim dzisiaj dzielę się swoimi doświadczeniami i wiedzą na formie takich wykładów, szkoleń, gdzie mogę opowiadać, no szczególnie to jest skierowane do firm, co dobrego ze sportu, jakie umiejętności z zakresu motywacji, komunikacji, zarządzania emocjami czy rozwoju osobistego można przełożyć w pracy, w biznesie. To teraz najwięcej mi czasu zajmuje.
I w związku z tym nie za dużo czasu jest, żeby spędzać na wodzie, tak?
No to też. No i ta moja działalność społeczna właśnie tutaj szczególnie dla Gdańska, czyli praca na rzecz Fundacji Gdańskiej, te programy, program edukacji morskiej w Gdańsku, zlot żaglowców Baltic Sail, którego jestem komandorem. To wszystko powoduje, że dużo czasu mi to zajmuje.
A mam takie pytanie, czy Gdańsk ma swoją markę i co jest marką?
Gdańsk ma przede wszystkim swoją wartość. To jest miejsce wyjątkowe, miasto wyjątkowe. Po pierwsze miasto ponad tysiącletniej tradycji. Ja to, jak powiedziałem już dzisiaj, miasto tradycji, kultury i morza. Jak patrzę, ile kluczowych dla historii Polski zdarzeń miało tu miejsce, to jest samo w sobie. Wiele osób mówi, że to jest miasto wolności, nawiązując oczywiście do wolnego miasta Gdańsk i do Solidarności. Ja uważam, że jest to miasto, które ma pewne swoje ograniczenia, ale też i olbrzymi potencjał. Ja w ogóle nie patrzę też na Gdańsk jako samo miasto, natomiast tutaj mamy coś wyjątkowego, w ogóle nie tylko w skali Polski, ale i Europy. Trójmiasto. Gdańsk, Sopot i Gdynia to jest coś wyjątkowego. Każde z tych miast jest inne. Sopot no jest kurort bardzo rozrywkowy, ciekawy, piękny. Gdynia, młode miasto, które powstało tak naprawdę jako przeciwwaga dla Gdańska. Tam też się wiele rzeczy dobrych dzieje i należy patrzeć na to tak szerzej. Ja patrzę właśnie na to jako metropolia i mi się to właśnie wszystko tutaj bardzo podoba i dlatego też myślę, że się czuję tu, gdzie mieszkam, tak dobrze.
Dziękuję bardzo.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.